Ci z Was, którzy oglądają mój kanał od e, dłuższego czasu, wiedzą doskonale, że lubię sobie wyszukać okazji, dlatego też e, postanowiłem sobie zakupić, ue, ue, przyzwyczaiłem się do nowej perspektywy, postanowiłem sobie zakupić cztery takie boksiki, z których jeden już e, otworzyłem, to jest oczywiście Match Attax szesnaście siedemnaście. No i właśnie dzięki temu, że sobie te boksiki zakupiłem, może je stąd wezmę, żeby dać coś innego w kadr, to zacząłem sobie grzebać, szukać i tak dalej. No i mój kolega niezawodny, którego tutaj wymieniać z imienia, nazwiska ani pseudonimu nie będę, znalazł dla mnie coś fajnego. To są moje nowe zakupy, które prędzej czy później otworzę na kanale. Ciekawa sprawa, bo bardzo wielu z Was lajkuje, kiedy pokazuję na przykład takie dobrości. Proszę bardzo. Mamy tutaj paczuszkę, w której dostałem czterysta saszetek Match Attax sezon piętnaście szesnaście. U mnie ten album jest <clears throat> powiedzmy do połowy zrobiony, więc będę sobie szukał. Dlaczego je kupiłem? Dlatego też, że jedna rzecz, którą TOPPS fajnie robi przy swoich kolekcjach, to możliwość znalezienia w saszetkach kart limitowanych. No i kiedy macie czterysta, proszę bardzo, tu pod spodem są całe rzędy. <clears throat> Kiedy macie czterysta paczuszek i macie do otworzenia, to macie szansę nawet teoretycznie trafić sobie na kartę złotą. W osiemdziesięciu, średnio w osiemdziesięciu paczkach będzie brązowa, w dwustu będzie srebrna karta limitowana, a w czterystu będzie <clears throat> karta limitowana złota, więc kupiłem sobie starszą kolekcję, będę to otwierał. No i ja zobaczymy, jak długo wytrzymacie, bo u Was to mniej więcej jest tak, że pierwszy film jeje, fajnie, super, stare rzeczy oglądamy i tak dalej, a przejdzie do filmu czwartego i ogląda to siedem osób, z czego połowa to moja rodzina, także mam nadzieję, że z oglądalnością tych starszych rzeczy będzie lepiej, a jeżeli przynajmniej nie będzie lepiej, to nie będziecie hejtować. Tak czy siak, będę sobie to otwierał. E, ci, którzy, jak już mówiłem, są ze mną od dłuższego czasu, wiedzą, że ja po prostu takie rzeczy e, lubię robić. Mam problem z zebraniem kolekcji od razu, nie jestem sprinterem, raczej dla mnie to zawsze jest maraton. Druga rzecz, którą sobie zakupiłem, to jest taka dosyć duża paczka. Tematycznie cały czas jesteśmy w Champions League. Jakby wam to pokazać, żeby wam to pokazać? Ech. W ten sposób może. Jak widzicie, naprawdę fajna sprawa, ponieważ mamy tutaj, e, ile ich tu było? siedemdziesiąt. siedemdziesiąt e, blisterków. No i tutaj mamy sprawę jeszcze fajniejszą niż z tymi luźnymi saszetkami, ponieważ mamy gwarantowane, że w jednej z sześciu um, paczuszek, które znajdują się w tym blisterku, znajdziemy kartę limitowaną. No i czy to będzie brąz, srebro czy złoto, tego nie wiemy, ale przypuszczam, że w siedemdziesięciu blistrach no to znajdziemy tych kart złotych przynajmniej jedną bądź dwie. Zobaczymy. Będę otwierał po pięć, nie będę tego tak rozwlekał, jak robiłem ze starszymi kolekcjami. A propos starszych kolekcji, to też będę do nich wracał. Mam starą ekstraklasę i to z trzech, jeżeli nie z czterech sezonów, chyba z trzech jednak. piętnaście, szesnaście, czternaście, piętnaście i nawet dwanaście, trzynaście coś tam mam. Nie mam nic z trzynaście, czternaście, ale to się może zmienić, ponieważ poluję i rozglądam się za starter packami. Z tego względu, że po pierwsze nie mam praktycznie żadnych limitek, a po drugie nie mam nawet albumu, żeby tą kolekcję sobie wrzucić. Także zapraszam wszystkich na unboxingi, za niedługo będę się za to brał. <clears throat> No i mam nadzieję, że będziecie łaskawi, będziecie oglądać, plus nie będziecie marudzić, że wam stare rzeczy pokazuję. Powoli wygasa temat update'u, wiadomo, że tam jest mnóstwo limitek do zebrania, ale tak jak na przykład ostatnio wrzucałem blisterek, to oglądało coś ponad sto osób na kanale dla dwóch tysięcy osób, to jest kropla, kropla deszczu, że się tak wyrażę. Także będę troszkę starał wam się to urozmaicić i też wykorzystam tą sytuację, żeby, żeby sobie właśnie zacząć otwierać te moje starsze rzeczy, których, no, których po prostu już dawno, dawno tych kolekcji nie odwiedzałem. Tylko nie będę robił tak jak dawniej robiłem, że otwierałem jeden blisterek, bo mam ich tyle, że zajęłoby mi to pewnie z dziesięć lat, a jednak chciałbym uzupełnić kolekcję, zobaczyć, jakie mam karty limitowane na wymianę. Także pogadałem sobie troszkę, mam nadzieję, że wam się podoba, że będziecie ze mną, no i ja do przyszłego filmu. Zobaczymy, czym zaczniemy. Prawdopodobnie pójdziemy w blisterki, bo jestem bardzo ciekaw, jakby to wyglądało, jak sobie pięć otworzę. Trzymajcie się wszyscy, cześć!